Dzień dobry. Jak tutaj odpowiadać na zaległe pytania od Was i sugestie, skoro okazuje się, że co chwilę pojawia się u mnie jakiś to nowy, ciekawy temat. W tym wypadku na bieżąco, czyli dzisiaj porozmawiamy trochę o pożarach na instalacji elektrycznej i o pożarach urządzeń elektrycznych. Tu akurat widzicie u mnie w siedzibie interowej w Bierkowicach. Tak, był pożar i ten pożar wybuchł około godziny 3 w nocy, dokładnie nie wiem kiedy. Zapaliła mi się frytkownica. No i ta frytkownica już od pewnego czasu miała awarię, że wyciekał z niej olej. Ciężko mi powiedzieć dlaczego, bo było to nowe urządzenie. Zresztą był to prezent. Zawsze było coś swojego. I frytkownica się zajęła. Zwyczajnie było tak, że olej z niej wyciekał spod spodu. I ten olej w pewnym momencie znajdował się tutaj na podłodze, na panelach. Alana dała mi podkładkę, żeby ten olej nie ciekł po podłodze, tylko żeby wszystko leciało do podkładki takiej plastikowej. I teraz w sumie wczoraj wieczorem gdzieś koło godziny 9, 10 udało mi się na kolację nasmażyć sobie frytek.
I wyłączam frytkownicę z kontaktu, zawsze była wyłączana z kontaktu. Widzę, że ten olej całkowicie mi wyciekł, była pełna frytkownica oleju, niedawno dolany, bo ubyło znowu. Olej znalazł się częściowo na podłodze, częściowo był porozlewany po blacie, wiecie no. Nie chciało mi się tego już ścierać tego wieczoru, no i zostało. Tak jak mówię, frytkownica była odłączona. To trochę takie szczęście w nieszczęściu, że ciężko mi było zasnąć tej nocy z 15 na 16 września. I cóż, no, coś mnie budzi tutaj w nocy. Słyszę, że coś się jakby iskrzyło, coś takie niepokojące dźwięki z kuchni, jakieś iskrzenie, trzaskanie. Wstaję z łóżka, widzę, coś jest podejrzanie jasno w kuchni, a światło było pogaszone. No i tak patrzę bliżej, widzę, jest bardzo jasno i zaglądam, patrzę. A tutaj pali mi się frytkownica, autentycznie. Wiecie, przez chwilę ogień był tutaj aż pod sufit. Także było ryzyko, że zajmą mi się belki drewniane. Gdyby to się stało, to nie obyłoby się bez straży pożarnej. Takich rzeczy, powiem wam, nie zalewa się wodą. I przeze mnie tutaj, bo nie mam tutaj gaśnicy w domu. I kolejny wydatek, bo <laughs> no Polak mądry po szkodzie, teraz kupię sobie gaśnicę, żeby mieć, chociaż była potrzebna, to jej nie było. I na szczęście tutaj mam otwarty worek MPK 75 tynku gipsowego i tym tynkiem gipsowym, oczywiście miską, do miski na 4 razy i tutaj była zasypana ta frytkownica i dość szybko udało mi się ten pożar opanować. Bardzo szybko.
Jeśli chodzi o straty, to w blacie mam taką dziurę wypaloną, ale i tak tutaj w którymś miejscu miał być wycięty otwór na płytę indukcyjną, więc najpewniej sobie po prostu tą płytę indukcyjną dam tutaj bardziej z brzegu i sobie to wytnę, więc blat będzie do odzyskania. Tak myślę. No wiadomo, ściana, chociaż tutaj gładzie nie były jeszcze wykończone. Dzisiaj chcę to sobie zagruntować i pomalować. Najprościej zrobić jak to możliwe, żeby nie straszyło. I będzie czekało na nałożenie kolejnej warstwy gładzi po całości. I co jeszcze? Wypaliło mi fragment wentylacji. Tutaj było przejście z kanału okrągłego na kanał prostokątny. Także ogień tutaj był aż pod górę, aż pod wentylację, to się wszystko stopiło. Na szczęście tutaj jest z jednej strony kanał, z drugiej strony kanał, więc nie muszę rozbierać sufitu, żeby sobie naprawić tą część wentylacji. Podłoga nie ucierpiała. Tutaj mi się udało położyć szmaty, żeby powycierać ten olej, który mi tutaj spłynął. Najważniejsze w tym wszystkim jest zachowanie zimnej krwi, żeby nie panikować. Wiem, że to się łatwo mówi, ale u mnie to działanie teraz w nocy było błyskawiczne. Także były przeze mnie pootwierane możliwie wszystkie okna, drzwi wejściowe.
Żeby się tutaj wietrzyło i wietrzyło się praktycznie do rana. Widzę, że mam jeszcze przytopione jedno gniazdko elektryczne, bo tutaj była bardzo wysoka temperatura, bardzo, uwierzcie mi. Teraz zajrzymy do rozdzielnicy i powiem Wam trochę o aparatach elektrycznych i urządzeniach, które chronią przed tego typu właśnie przypadkami pożarów. Słuchajcie, tak w prostych słowach. To jest wyłącznik nadprądowy, to są wyłączniki nadprądowe. One chronią przed zwarciem i przeciążeniem, co oznacza, że niekoniecznie muszą ochronić przed pożarem te pojedyncze z dźwigienkami. Tutaj jest na przykład wyłącznik różnicowo-prądowy, który chroni użytkowników przed porażeniem prądem. Są jeszcze takie urządzenia, tutaj wstawię grafikę, które nazywają się AFDD. Przeciwpożarowy detektor iskrzeń, bo tak się nazywa to urządzenie, chroni instalację elektryczną przed iskrzeniem między częściami przewodu elektrycznego albo między różnymi przewodami w przypadku przytrzaśnięcia czy zgniecenia przewodu, poluzowanych zacisków łączeniowych albo mechanicznego uszkodzenia przewodu. Chroni też w przypadku, gdy zasilane urządzenie ma wewnętrzną usterkę elektryczną, a nie zadziała wyłącznik różnicowy czy nadprądowy. Tutaj ich w rozdzielnicy nie mam, tych urządzeń AFDD. Ta rozdzielnica jest duża. Brakło mi miejsca, dlatego mam dołożoną kolejną rozdzielnicę poniżej. Ale okazuje się, że gdyby jeszcze dołożyć zabezpieczenia typu AFDD, to byłaby ona jeszcze większa, ta rozdzielnica. No i teraz zawsze jest to pytanie u klienta, czy nie zawsze, dość często, że czy rozdzielnica musi być duża, dlaczego rozdzielnice, które są montuję, są duże, przecież wcześniej była mała rozdzielnica. Są też pytania do mnie, Na przykład o wysoki koszt materiałów do instalacji elektrycznej. Klienci czy klientki mnie o to pytają, o wysoki koszt instalacji. I tutaj właśnie chodzi o ochronę życia i zdrowia właśnie klientów. Dlatego stosuje się odpowiednie urządzenia, w tym przypadku wyłączniki różnicowe. Też pojawiły się właśnie, tak mi się udało powiedzieć, 2-3 lata temu u nas te zabezpieczenia typu AFDD, które chronią właśnie przed takimi przypadkami, że dziś jest uszkodzony przewód, czy jest jakaś poważna awaria urządzenia elektrycznego. No dobrze, ja się zabieram za tutaj poodsuwanie mebli, zagruntowanie i pomalowanie całości. Pokażę Wam urywki. Tu już mam wszystko zagruntowane, unigrunt mi się wchłonął. Nie mam rynienki do malowania, więc będę sobie radzić w inny sposób. Gdzieś mam wywiezioną. Powiem Wam, dlaczego ten film jest w serii Ku Przestrodze. A no dlatego, żeby uświadomić na swoim własnym przykładzie, żeby nie korzystać z wadliwych urządzeń. Z frytkownicy już jakiś czas wyciekał mi olej i to był znak, żeby z niej ewidentnie nie korzystać, żeby ją oddać na gwarancję i na wymianę. Tymczasem, jak widzieliście, stało się, co się stało. I to by było na tyle odmalowane, wysprzątane, przywrócone do stanu poprzedniego.